Ej, miałam laga mózgu, skąd ta trzecia ręka, ale nieważne.
To mój kolega był. Możesz pokazać rękę, jak chcesz. Siemano, cześć, witam na pokładzie wszystkich. Zostawcie łapencję w górę, suba z dzwonem. Będzie zadyma dzisiaj, o ta, będzie wiadome, wiadomka, prosta sprawa. Zostawcie łapencję w górę, jeśli jesteście nowi, to strzelcie suba z dzwoneczkiem, łapencję w górę i nie zakładać jakichś chińskich ników z Afryki, bo będzie słabo. Co, lecimy z pierwszym człowiekiem na Omegle. A skąd jesteś, jeśli można zapytać?
Po co ci wiedzieć?
Dobra, to tak pytam.
Kielce.
A jak się nazywasz? Konrad, witam. Cześć.
Jesteś rebel?
Jestem rebel, jestem buntownikiem. A ile masz lat?
trzynaście.
Niemożliwe.
Możliwe.
Serio?
Potwierdzam, możliwe.
Kurde, ziomek. Zadyma.
No chłopy.
Jak masz na imię, bo ja jestem Konrad.
Ja jestem Stanisław.
O, Stanisław, miło mi.
Siema.
Siemano.
No, siema.
Ha, masz jakiegoś live'a na YouTubie albo coś?
Co ty, chłopie?
Nie? Nie streamujesz?
Nie no. <laughs> Nie no, aż tak nie no, nie, nie.
A, ty mówisz serio, że masz trzynaście lat.
No, za niedługo czternaście.
A mam pytanie do ciebie. Byś zrobił coś takiego yy, zadymkę jakąś? Na przykład, nie wiem, tak krzesłem byś zakręcił?
Nie no, chłopie, przecież moje krzesło to chłopie waży, nie wiem, więcej ode mnie.
Nie? A. A byś zrobił świecę?
Nie no, chłopczyku, chłopczyku. Nie wiem, jest dużo takich zadym, nie, raczej nie, ale jest dużo takich chłop.
Dasz radę?
No mnie chłop nawet prosto z mostu mówi, robię zadymę. Otworzę jakąś nutę, chłopie tam świecę robił, więc se poszukaj, ale nie, ja, ja takich rzeczy nie, nie, nie.
A to ty jesteś ten Matix?
A mamy.
Co tam u was?
Dobrze, a u ciebie?
Dobrze. A ile macie lat, dziewczyny?
piętnaście.
O, a zgadnijcie, ile ja mam lat.
No z dwadzieścia ileś.
Nie no, za dużo, gdzie? szesnaście mam.
Nie, nie.
Naprawdę, serio ci mówię.
No to pokaż legitymację.
Nie masz szesnastu.
Legitymacji nie mam już. Twoja koleżanka może wpaść do mnie na Instagrama i tam zobaczycie, że jestem młody. Mam szesnaście lat. Mogę wam podać.
No to, to możesz podać.
Dawaj szybko datę urodzenia. Szybciutko, żebyś nie musiał się zastanowić.
Yy, dwa tysiące czwarty. ósmego grudnia?
Ej,
ósmego grudnia dwa tysiące czwartego.
Ej, dobra, no to podaj Instagrama. Dobra, dobra. Będziemy miłe, ale co?
No tak, no.
Nie wierzę, nie wierzę.
Naprawdę ci mówię, z ręką na sercu. Serio ci mówię. Może mam bluzę Rebel, że buntownik, ale, ale nie, nie ten, nie. A jak się nazywasz? E, albo wy jak się nazywacie, dziewczyny?
Ja jestem Lena.
Ja Natalia.
O, ja jestem Konrad. Miło mi.
<laughs> A już się dowiedziałyśmy.
O, elegancko. A ten, a skąd jesteście? Jeśli można zapytać.
Wrocław, a ty?
Ja jestem Szczytno, warmińsko-mazurskie województwo. To jest ogólnie miasto policji. Więc sobie wpiszę tam Szczytno i wam wyskoczy.
No.
Takie małe miasteczko.
Dobra.
Ja chodzę do liceum wojskowego.
Uuu.
No.
I to ciężko?
Powiem ci, że teraz kwarantannę miałem od piątku.
Teraz wróciłem z kwarantanny i poszedłem do kolegi, dzisiaj przyszedłem.
No.
I kolega do mnie mówi, dawaj streama robimy na Omegle. Ja mówię, ale zdziwiłem się, mówię, o matko. Mówię, dobra, spoko, spoko opcja. No i mówię, dobra, jest git. Kolega macha ręką, zobacz. Ale wstydzi się, on się nie pokazuje, bo on nie, on nie lubi być osobą publiczną. No, ale jego, ja też odcinki nagrywam na YouTube. Mogę wam podać kanał, jeśli chcecie. A jeśli...
Dawaj. My na razie kończymy, bo musimy lecieć, dobra?
A, dobra. A byście wpadli na live'a?
To tam miłego streama.
Posiedziały trochę? Byście, byście wpadli na live'a?
No już <laughs> weszłam właśnie.
O, spoko.
Wychodzimy!
Dobra. To spoczko.
No.
Na razie, cześć.
No, pa pa.
Pa, pa. Fajne dziewczyny. Pozdrawiam je serdecznie. Spoczko było.
Chłopie, właśnie waliłem świecę i ten, i odjechało mi krzesło.
A, to spoko. A nie wiem, na łóżku zróbcie.
Poczekaj.
Ej, mordo, zrób na łóżku taki przewrot. Albo twój kolega.
Ale ty, ja zrobię świecę na łóżku, na łóżku mogę.
Na łóżku? Dobra, ale nie skipuj, mordo, nie skipuj, nie?
Nie, nie, ja nie skipuję ludzi. Ja nie skipuję.
Żebyś nie skipował, nie? Bo fajnie się gada, nie?
No dobra, po prostu na tym krzesło mi odjechało.
Dobra, dobra.
Bo stałem na, na tym, robiłem świecę, ale mi odjechało od, od tej ściany, mi odjechało i się wyjebałem.
Spoko, spoko. Czekamy, czekamy. To uważaj, żebyś nic nie zrobił.
Ej, co miałem na łóżku zrobić? Przeskoczyć przez nie?
Nie wiem, zrób takie, taki przewrót, zrób. Przewrót w przód.
A, dobra.
Okno, fajne widoki, ja tam normalnie, wiesz, lecę sobie na miasto.
Nie, nie, nie.
Dobra, widzowie, zadyma jest, kon ten, dawaj, dawaj. No i pięknie, pozdrawiam.
Dobra, teraz no, świeca leci!
Ja nic nie widzę. On poleci jak małyś, a ja nie widzę. Jak to się dzieje, powiedz mi.
No, ale leci!
<laughs> Dobrze, esa, no dzięki mordo. Dzięki za dymy.
Ej, wiesz co?
Wpadajcie, wpadajcie.
Kolega zapisze mi na ten. Zapiszemy sobie na ten, na kartce, pisz ko jakiś tam kondziu.
Na czole sobie napisz teraz.
Ej, ma...
O mordo, youtuber normalny z ciebie.
A. Apeksik.
YouTuber.
Nie, Steel Series, przepraszam, jest Steel Series. A co teraz jest live?
No na live jesteście, więc ja bym takich dymów nie robił, nie?
Teraz jest live?
Możesz się przywitać czy coś.
Ej, ej.
Z fanami moimi.
Siemanko, pozdrawiam.
Dawajcie brawa dla niego.
Poczekaj, zaraz. E, wyślę tam, napiszę.
Kondzio.
Kondziu X.
Nie. Mordo bez O tam jest. K, on, G, O. Nie, dobrze jest, no, dobrze jest. Dobrze tam było, nie widzę trochę, bo...
X, R X.
R X, R X, no, wpisz sobie. I będę śmiał.
O. Jest, lecimy.
No ja, no i na streamie jesteście, zobaczcie. No, streamy były robione, to macie na live. Jeden...
Czekaj, poczekaj, pa.
No.
E, Biomarczyk, chodź tu.
Czekam, czekam.
<laughs> Zajebiste.
<laughs> Widzisz?
Lecimy.
Możesz, możecie suba strzelić dzwonem we dwójkę.
Bo kanał...
Strzelaj suba, chłopie, tak nie trzeba.
Dawajka suba, widzowie, lecimy z tym.
Pa, chłopie, jestem na live.
Jesteś na live, może jeszcze, możecie jakąś zadymę jeszcze zrobić, jak chcecie.
Pa, to...
Chyba że nie.
Dobra, dobra, lecimy za tym.
To lecę dalej.
Trzymaj mi krzesło na świecie na krześle.
Ale uważajcie tam, uważajcie, żeby się krzywda nie stała. Dobra? Uważajcie.
Ale się... Dobra, dawaj! Trzy, cztery...
Dawaj.
Ale już na rąbę! Odsuń się trochę.
Nie mam jak tak to trzymać.
Uważaj, ale trzymaj go dobrze, mordo, tam, żeby sobie nic nie zrobił, bo ja będę...
Ty pomóż mi!
O, trzech was tam jest, więc możecie trzy osoby zostawić suba, możecie wpaść w trójkę. Dobrze, mordo. Pięknie. Gratuluję ci. Żółwiczek do ciebie.
Ale tłuszczyk.
Dobrze. Jesteś zwycięzcą.
Tak, koleg nie, jeszcze nie zostawiliśmy, bo kolega nie ma ten. Konta na YouTube.
Słuchaj czatu trzeba słuchać.
Konta nie, konta na YouTubie nie ma.
Weź czat chcę posłuchać. Pkaż ziomka. Kto siedzi obok cyby.
Mój ziomek.
On spami bez sensu.
A, ziom!
O, o, tam jest jakaś babka. Jaka babka? Tu żadnej babki nie ma.
Ile masz osób na live'ie?
Przecież siedzisz na live'ie.
Ile ma? Pokaż.
dziesięć osób jest.
E, masz dokładnie, nie wiem.
dziesięć osób jest, no.
Weź wyłącz.
dziesięć osób jest.
Tak. Nie, dziesięć osób.
No. To co? Ja be...
Czekaj, no nie wiem, nie widzę. O jest,
To co?
Dziewięć osób, dziewięć osób.
dziewięć, dziewięć. Dzwon.
Hej, ale będziesz na YouTubie, dzbanie.
Kto ja?
No tak.
O, naprawdę?
No będziesz na YouTube, jutro odcinek wlatuje z tego.
Fajnie.
Więc zachęcam zostawić suba. Bo jak nie zostawicie suba, to to słabo wygląda.
No właśnie. Na, to subskryp...
Więc zachęcam. Zadymę zrobiliście.
Chcę być sławny.
Jutro na odcinku będziecie, więc jak zostawicie mi trzy suby, to już mam wtedy tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt subów. I jeszcze trzydzieści i mam tysiąc, mam dwa koła.
Co? Ej.
O, siema.
Co tam, mordeczko, masz live'a czy nie?
A dlaczego uważasz, że mam live'a?
No bo wyglądasz jak youtuber, influencer. Masz takie lekko przyciemnienie tam z tyłu za sobą. Nie wiem, czy to ściana, czy nie, bo taka pikseloza trochę tutaj jest u kolegi na, na kompie, ale tak jest dobrze. No, a co tam u ciebie?
A w porządku, nie narzekam. Wszystko gites, jadę do przodu.
A to spoczko, spoczko. A jak się nazywasz?
A jak tam u was?
A u mnie git, u mnie git. Siedzę sobie na live teraz, jak chcesz, możesz się przywitać z widzami.
Nie, nie witam widzów.
A czemu nie witasz widzów?
Bo, bo ich nie znam.
A możesz przywitać, czy, czy nie?
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych.
O, dziękuję, bardzo mi miło. No jak lektor, nie? Tak zamyślę. Mam pytanie do ciebie, kolego.
Śmiało, dawaj.
Byś wpadł na kanał na YouTube'a? Bo jakbym ci napisał nazwę?
Paść bym wpadł, czy bym został na dłużej? Nie wiem, zależy od kontenciku, jaki kręcisz.
Na razie, no nie wiem, czy ci odpowiada, ale jakieś vlogi tam robię, piosenki śpiewam, raperem jestem też. Więc yy, możesz posłuchać sobie piosenek. Mogę ci nawet zaśpiewać.
Na pewno przesłucham i zobaczę, czy zostanę, nie?
No.
Mogę ci zaśpiewać jak chcesz.
Dawaj, dawaj.
Wtedy i tylko wtedy, kiedy ona kręci bletkę. Wtedy i tylko wtedy, kiedy ja biorę tabletkę. Puf, puf. I dalej, i dalej nie mam, muszę dopisać. I dalej muszę dopisać, nie? Muszę tam jeszcze
To, to ja też mogę zaśpiewać, ale nie swoją, dobra?
Dobra, to dawaj.
Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które są na niebo. Chcę, bo chcę nie myśleć o tym już, zdmuchnąć wszystkie wspomnienia niczym zaległy kurz. Tak już, tak już, po prostu nie pamiętać sytuacji, w których serce klęka, wiem. Nie wyrwę się, chociaż bardzo chcę, mam nadzieję, że to wiesz i ty. Znowu widzę ciebie przed moimi oczami, znowu zasnąć nie mogę, owładnięty marzeniami, wszystko poświęcam myśli, że byłaś kiedyś blisko, dalej nie znam tekstu. Wtedy czułem, że mam wszystko.
Nice, mordo, powiem ci, raper ciebie wrodzony. O matko, poleciałeś do tyłu. Gdzie cię wzięło? Skipnąłeś go. Co?
Mm, wszystko okej. Jezu, ale masz sprzęt. To jest jakieś studiowe czy coś?
Ja jestem raperem, youtuberem. Serio ci mogę powiedzieć. Może mam bluzę Rebel, ale to nieważne, bo ja jestem dobry aniołek. Jestem aniołkiem, jestem grzeczny. Eee, masz ładne oczy, mogę ci powiedzieć. O.
Dobra, a- ale macie streama teraz?
Tak, no. A mam pytanie do ciebie. E, skąd jesteś, jeśli można zapytać?
No, można, z Poznania.
A, a, Jestem, ja jestem ze Szczytno, taka, takie miasteczko, mie, miasto policji można powiedzieć.
A ty?
Tu się policja tworzy, taka wylęgarnia jak wiesz, kury na przykład, albo coś, nie? Takie rzeczy się dzieją tutaj.
No, wiem o co chodzi. No dobra, w sensie nie wiem, czy kojarzę, gdzie to leży na mapie, ale po nazwie coś, coś rzeczywiście mi świta.
Województwo warmińsko-mazurskie, może kojarzysz.
Aha, no dobra, dobra. No to kawałek, kawałek jest.
No, A no. Jak się nazywasz?
No to zdrowie generalnie.
To czekaj, ja też się napiję. Ale To nie jest, to nie jest alkohol, to jest herbatka, widzowie.
Dla was. Herbatka, no, to też dobra.
Herbatka. Do, do kolegi przyniosłem sobie. Chciałem posiedzieć, a kolega do mnie mówi, dawaj live'a, robimy z Omeglem. No to ja mówię, dobra, czemu by nie? Tak pykło.
<laughs> No, no też fajny plan na wieczór.
No, fajny plan, ci powiem, ale nie wiem, nie wiem, Nie wiem, do której będę robił, nie?
No, dobra, to już mam.
Bo tutaj u kolegi siedzę w domu. To nie, to jakby co nie jest mój sprzęt, ale nagrywam rapy, możesz tam zobaczyć na kanale. E, klipy też tam mam, odcinki też nagrywam.
Okej, okej.
Możesz tam wpaść sobie, nie? Na live'a. Jak będziesz chciał.
Dobra, na pewno wpadnę.
Dobra.
To dzięki za namiary i miłego wieczoru wam życzę.
Dziękuję nawzajem, cześć, trzymaj się.
No, na razie, cześć.
Pa.
Siema.
Siema, mordeczko. Opowiadaj, jak tam życie?
Kurwa, no zajebiście, wolne jutro mam i w niedzielę też, i dopiero do pracy w poniedziałek, kurwa.
Skąd jesteś?
Ja ze Szczecina.
O, to siemano.
Kurwa, powiem ci, ja tu, ja tu dopiero od tygodnia jestem w Szczecinie, także...
A, a wcześniej gdzie byłeś?
Ja ogólnie na Śląsku mieszkam.
A, Ślązak jesteś. Dawaj tu powiedz.
A ty się fest groszno!
A co tutaj powiedziałeś?
Oglądałeś Paczesia, kurwa?
Nie, nie.
E, że fajna dupa z niej.
O!
O.
Fajne dupa.
Ładnie.
<laughs>
<laughs>
O. No. A jak się nazywasz?
A ja to kurwa Mirek jestem.
A ja jestem Czesiek, siema.
A ja jestem Czesiek, siema.
Ale nie, serio ci mówię, Mirosław.
A, serio? Mirosław. A, dobra.
Serio? Mirosław jesteś.
No.
To ja jestem Konrad, siema.
Dobra. Siemano.
<laughs> Siema.
No.
A i...
Kurwa, ja to młody chuj jestem.
Młody kot.
A jak?
Kurde, Kubańczyka słuchasz czy nie?
Tak kurwa ten, pa. On ma wyjebane jajo. On pojebany gościu, kurwa. Ja się w nocy obudziłem, patrzę, jak
Leć.
Tak wiesz.
kota kurwa na szafie mam.
A ten, a byś...
No pewnie, jak mi podasz nazwę, kurwa, to nie ma problemu. O kurwa, ty, tylko że ja mam problem, bo ja na telefonie siedzę, ja nie wiem, czy jak ja wyłączę tu, to czy kurwa mi wypierdoli stąd.
To ten, to sobie wpiszesz to.
Siema.
Co tam, mordo? Co tam szamasz? Co tam jesz?
Leci.
Co mówisz?
Kuśleci.
Kotlety?
Szymon, obudź się.
Takie pulpeciki jesz i takie dotknięte lekko.
Co chcesz, Miłosz?
O, ja jestem youtuberem, widzowie. Ogółem. Chcecie zostać moimi widzami?
Jaki kanał? Co?
Kondziorx and Boguś, wpiszę wam. Zobaczcie, ja jestem raperem ogólnie. Mogę wam coś zaśpiewać, jak chcecie. Dobra, jestem... To byście wpadli na YouTube'a?
No może byśmy zobaczymy. Zobaczymy, bo nie mamy czasu.
No, nie macie czasu, no. I co ja mam teraz zrobić?
Dobra.
Serce mi pęka. Tragedia.
No, to, to nara.
Siema, byku, co tam?
Co za mordeczko? O, zapytałeś pierwszy, to ci odpowiem. Spoczko, spoczko.
No kurwa, kurde, nudzę się, kurwa, bym się napierdolił, ale kurde, nie mam już co pić, kurwa, a cały alkohol mi się na chałupie skończył, mordo.
No to słabo.
Nie chcę, nie poratujesz, nie podrzucisz mi czegoś?
Ja, ja nie piję takich rzeczy. Mordo, ja jestem sportowcem, zobacz. Herbatka. Na live.
Tak? No ale no ty, no ja rozumiem, że sportowiec sportowcem, ale wiesz, jeden, jedno piwko tak, żeby kurde przeczyścić sobie nerki, to nawet wskazane jest.
Ja za młody jestem. Ja za młody jestem, wariacie.
To... No, a ile masz?
szesnaście lat.
O kurwa, ale nie, to bym ci nie dał, ja bym ci dał, no, że, no, tak, z, że na pewno jesteś pełnoletni, no.
Ale... Mam szesnaście lat.
Nie widać. A ile byś mi dał?
Tobie? Z dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia.
No? O kurwa, no, nie no, trafiłeś, dwadzieścia trzy.
O, no widzisz? Jaki wróżbita ze mnie.
No kurwa, no.
No nie?
Kurwa, tak to zawsze mi coś tam pierdolą, bajerują mnie, że mam, kurwa, wiesz, szesnaście, kurwa, osiemnaście, ty jedyny trafiłeś, w końcu jest pierwsza osoba, co trafiła.
Widzisz? YouTuber trafił. Jesteś na live, więc możesz...
No. Ta, siema, siema, ile widzów masz?
Yy, teraz poczekaj, sprawdź, czekaj.
A to na YouTubie, ta? Lajkujesz, czy co?
No na YouTubie osiem osób mam.
O kurwa, no. To pozdrawiam te osiem osób.
Możesz wbić, zostawić. Możesz zostawić suba, jak chcesz.
No to możesz mi napisać, no.
Słychać czy nie słychać?
I co tam nagrywasz generalnie?
Yy, Fortnite'a nagrywam, śpiewam piosenkę.
O, za śpiewanie szanuję w chuj, no.
Czekaj chwilę.
Spoko, spoko. Dobra, czekaj, zrobię screena, bo ja na telefonie siedzę.
No, poczekaj, masz już screena?
Czekaj, czekaj, no właśnie, kurwa, coś próbuję.
Czekaj.
Dobra, poszło, no, mam, mam, już mam.
Dobra. To co?
No, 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 zobaczymy, no.
Dobra.
No, czym się, dobra, ja lecę jakiś też panienę, kurwa, poszukać, bo mi się nudzi, nie?
No na razie. Dobra, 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 elo, elo.
Elo.